No i kolejny dzień pełen wrażeń. Chiesa Catalonia i pierwsze kościoły, które tutaj wybudowano. To jest przepiękny przykład architektury, która była pod wpływem architektury arabskiej, sorry, architektury arabskiej. Mimo tego, że jest dzień powszedni, mamy bardzo dużo e, turystów, szczególnie młodych ludzi, którym się należy cieszyć. A tutaj jest e, wieża do kościoła z tymi przepięknymi e, mozaikami bizantyjskimi. E, ta wieża od, pobudowana już przez admirała Rogera drugiego. Później w piętnastym wieku stała się głównym wejściem do tego kościoła. I też taki przykład tej, tej architektury, w której wpływy arabskie mieszają się z, wpływ, z wpływami y, normandzkimi. A tu wychodzimy i już mamy dziedziniec, a tam mamy klasztor sióstr dominikanek. No i jeszcze rzut oka tu na tą wieżę, bo faktycznie napatrzyć się na nią nie można. No i czas będzie na to, żeby zwiedzić ten kościół. I to jest, no właśnie, to, to jest herb
Episkopatu z Montele, z Monreal.
A,
Bizantyjski orzeł dwugłowy.
dwugłowy bizantyjski orzeł. I ruszamy w dalszą podróż.